Kochane mamusie, dzisiaj jest nasz dzień, bo ja też jestem matką. Ja jestem matką tylko jednego Michała, już stary dosyć jest, bo ma 29 lat. Ale ja dokładnie wiem, jakie to jest szczęście, jak się jest mamą. No bo dzieci są taką radością naszego świata i jak mamy dzieci, to się takie niebo przed nami otwiera. I czego ja wam życzę? Wiem o tym, że wasze dzieci chyba jakąś specjalną misję tutaj na ziemi pełnią. One są trochę inne od tych takich zdrowych, co tak biegają. I ja wiem, jakiej to wymaga od was cierpliwości, ile spokoju, ile mądrości i ile radości wam potrzeba. Więc ja wam życzę przede wszystkim radości. Przede wszystkim takiego poczucia, że jesteście najważniejsze i że jesteście bardzo kochane. Nawet jeżeli wasze dzieci nie umieją wam tego powiedzieć, to wam to pokazują przecież. Chciałam wam powiedzieć jeszcze, czego wam życzyć, żeby wam nigdy nie zabrakło siły i uśmiechu. I uśmiech jest najważniejszy. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? Że życzę wam zdrowia, miłości. Dlatego, bo ta miłość jest w ogóle najważniejsza. I żebyście były mimo wszystko szczęśliwe. I jestem z wami. I was mocno całuję, tulę do serca. Jakby coś było potrzebne, to możecie zawsze się do mnie zgłosić. Jak zawsze mówię, walcie do mnie jak w dym, to sobie pogadamy i może nam będzie lepiej. Także was mocno, mocno, mocno całuję i pozdrawiam.